Podczas ostatnich kilku miesięcy ze znaczącym udziałem sadowników i organizacji producenckich w ramach naszej grupy, naszego projektu zbieraliśmy dane, analizowaliśmy dane dotyczące struktury odmian jabłek w polskich sadach. To część większego projektu, gdzie nie tylko w przypadku jabłek, ale innych owoców będziemy starać się jak najbardziej uaktualnić dane dotyczące właśnie struktury odmianowej, bazy przechowalniczej czy stanu zapasów. Te wszystkie wyniki z ponad 400 ankiet, które sadownicy i organizacje producenckie wypełniły za pośrednictwem naszej strony internetowej liczymyjabłka.pl, będziemy przedstawiać podczas konferencji Core Team, która odbędzie się w ramach targów TSW w Kielcach 17 stycznia. Także zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie, żeby zobaczyć, jak ta struktura odmianowa według samych sadowników i organizacji producenckich wygląda. Ile mamy gali, Red Jona Prince'a, jak te dane można wykorzystać w codziennej pracy. Być może dzięki temu zdecydujecie się Państwo na sadzenie tej, a nie innej odmiany. Opowiemy także o tym, jak sami sadownicy ocenili tegoroczne zbiory. Ilu z nich stwierdziło, że zbiory były większe, ilu stwierdziło, że były mniejsze. Dziś od razu powiem, że większość jednak powiedziała, że były mniejsze, co potwierdza opinie, które środowisko wyrażało już kilka miesięcy wcześniej, na początku sezonu zbiorów. Także warto być z nami, proszę Państwa, zobaczyć, przekonać się, czy to, co macie w swoich gospodarstwach, w swoich organizacjach, jak to się odnosi do wyników tych badań. Porównamy to też z danymi gusowskimi, z tymi wszystkimi informacjami, które były dostępne do tej pory. Także zapraszamy 17 stycznia do Kielc na prezentację wyników naszego zadania.